You touch me, he dies.
Jeśli mnie ruszycie, on umrze.
If you're not in the air in 30 seconds, he dies.
Jeśli nie będziecie w powietrzu za 30 sekund, on umrze.
You come back in, he dies.
Jeśli wrócicie, on umrze.
20 seconds.
20 sekund.
I'm ready to talk.
Pogadajmy.
19.
19.
18.
18.
What do you want?
Czego żądacie?
17.
17.
16.
16.
Let's go. Let's go.
Zabieramy się stąd.
Yes. He's right here, Mr.
Jest tutaj, panie wiceprezydencie.
Vice President. This is Bob Hauck.
Tu Bob Hawk.
We can't. If we move in with choppers, they'll kill him.
Nie, jeśli zobaczą nasz helikopter, zabiją go.
We're lucky if he's not dead already.
O ile już tego nie zrobili.
They don't want anything yet.
Zanim namyślą się, czego chcą od nas, będzie za późno.
By the time they figure out what they want, it'll be too late. Tell them we have to go with your plan now.
Trzymajmy się pańskiego planu.
We can't wait till tomorrow.
Nie można czekać do jutra.
We have to move in and take the island. It's a last resort.
Desant na wyspę to ostateczność.
It's 8:45.
Jest 8:45.
I want permission to try a rescue.
Proszę o zgodę na akcję ratowniczą.
Thank you.
Dziękuję.
All right.
He's dangerous, sir.
On jest niebezpieczny.
I know.
Wiem. W porządku.